I've been going insane.
Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam na filmik, w którym przetestujemy cztery matowe kredki z Penneysa. Jeżeli chodzi o kredki, to mi udało się w pierwszej kolejności kupić te trzy kolory, a jakiś czas temu dokupiłam kolejny. Możliwe, że teraz tych odcieni jest więcej, nie wiem, bo nie byłam już a chyba z dwa tygodnie w Penneysie, ale jeżeli uda mi się dokupić kolejne kolory, to na pewno e, Wam przetestuję w jakimś kolejnym filmie, o ile się u nas e, pojawią, bo wiem, że różniło się e, to na przykład od Niemczech, bo w Niemczech w pierwszej kolejności pojawiły się te jasne, a u nas takie bardzo intensywne. Możliwe, że wkrótce pojawią się inne. Tego nie wiem, czas pokaże. W każdym razie ja mam cztery piękne kolory. Powiem Wam, że każdy z nich jest wyjątkowy, ale nie każdy moim zdaniem do mnie pasuje. Cena takiej jednej kredki u nas to jest dwa i pół euro. I jak możecie zauważyć wizualnie, te kredki wyglądają prawie tak, jak kredki dostępne matowe marki Golden Rose. Niestety nie powiem Wam, czymś, czy się różnią, czy się nie różnią, czy to jest taki sam odpowiednik, tylko dostępny tutaj u nas na wyspach, ponieważ ja matowych kredek z Golden Rose nie posiadam, a nie chcę tutaj po prostu sugerować się opinią, nie wiem, z blogów czy z innych filmików na YouTube, no bo mówię, ja z tymi kredkami styczności nie miałam. Jeśli chodzi o te kredki, wiele z Was mnie pytało, czy warto kupić, czy nie warto, jakie jest moje zdanie, więc już Wam na to pytanie odpowiadam. Tak jak Wam powiedziałam, one kosztują dwa i pół euro, to są kredki matowe, ale to nie są też kredki takie naprawdę matowe, czyli dają taki mat na naszych ustach. One ładnie zastygają, jest taki lekki mat, ale ten mat jest w kierunku bardziej satyny, także to nie jest taki typowy mat jak kredki matowe, na przykład tutaj mm, pozwolę sobie porównać kredki matowe z Maca. Nie, to nie jest taki mat. One po nałożeniu pięknie zastygają, pięknie się trzymają naszych ust, ale to też nie jest do końca taki czysty mat. Moim zdaniem to jest taka bardziej matowa satyna. Także to jest pierwsza kwestia, którą chciałam Wam przekazać. Kolejna kwestia, którą zauważyłam, każda z tych czterech kredek, które tutaj Wam pokazuję, jest tak niesamowicie napigmentowana. Nie sądziłam, że będzie aż tak intensywny kolor. Naprawdę, ja w tym momencie na przykład na ustach mam tą piękną czerwień i możecie zauważyć, że ja tylko raz tu przejechałam tą kredką po moich ustach i kolor jest naprawdę niesamowicie intensywny. Także jeżeli chodzi o pigmentację, w stu procentach polecam, bo jest naprawdę świetna. Kolejna kwestia jest taka, że te kredki bardzo długo utrzymują się na naszych ustach. Wiadomo, że w ciągu dnia jemy, pijemy. E, wiadomo, czy to kredka z Maca, czy z Penneysa, czy jakakolwiek inna, ona tak czy tak będzie schodzić z naszych ust. Tutaj bym stwierdziła, o dobra, dwa i pół euro, jaka cena, taka jakość. Nieprawda, jakość jest naprawdę fenomenalna. One potrafią się utrzymywać do czterech godzin na naszych ustach. Jak schodzą, to schodzą bardzo ładnie, równomiernie.
Mnie nie przesuszyły, ja też nie borykam się z problemem y, przesuszonych ust, żeby podkreślały mi skórki, czy przesuszały mi y, usta. Moje usta są bardzo wybredne i moje usta nie lubią matu, dlatego też wydawało mi się na początku, kupując te kredki, że jednak u mnie mogą się nie sprawdzić, bo to są kredki matowe, tak jak jest napisane, i one jednak mogą powodować to, że moje usta będą się przesuszać, a co za tym pójdzie, będą pojawiać się suche skórki. Nie, tak się nie stało, moje usta nie są przesuszone, nawet po całym dniu noszenia obojętnie którego koloru, moje usta są nadal w stanie idealnym. Wiadomo, że ja wieczorem potem nakładam balsam na usta, jak idę spać, ale to niezależnie jaki produkt nałożę, ja i tak używam balsam. Także tutaj ogromny plus, bo nie przesuszają ust, przynajmniej w moim przypadku tego nie zrobiły. Powiem Wam szczerze, że mając kontakt z tymi kredkami i używając je już od kilku tygodni, ja Wam te kredki polecam z czystym sercem. Po pierwsze, jakość tych kredek jest niesamowita, a cena jest bardzo niska, bo tak jak Wam podkreślałam już wcześniej, kosztują tylko dwa i pół euro. Teraz przejdziemy do testowania, czyli pokażę Wam, jak te cztery kolory wyglądają na moich ustach. Pierwszy kolor, który już mam nałożony, bo stwierdziłam, że zaoszczędzę trochę czasu, to jest przepiękna czerwień, przepiękna, powiem Wam, że bardzo mi się podoba. I jest to czerwień, którą też mam z Maka, tylko nie pamiętam, jak w tym momencie się nazywa, ale to nic, ja Wam gdzieś tutaj wstawię napis, wypadło mi po prostu z głowy. I to jest odcień red. Jeżeli lubicie czerwone usta, piękną, soczystą czerwień, to ja ten kolor Wam polecam, bo naprawdę będziecie zadowolone. Także to jest pierwszy kolor. Drugi kolor, który przetestujemy, to może będzie Bright Red. Ja teraz zmyję ze swoich ust ten kolor, który mam w tym momencie i przetestujemy kolejny. Ja się przygotowałam, mam tutaj wszystko. Więc kolejny odcień, tak jak Wam wspominałam, to będzie Bright Red. I dla mnie to jest taka pomidorowa czerwień. Zaraz się zresztą przekonacie.
Without you, I won't last a day. I won't last a day without you. I won't last a day. I won't last a day without you. Without you.
To jest kolejny kolor, który mam na swoich ustach. To jest taka czerwień, ale bardziej pomidorowa. Nie jest to taka soczysta, intensywna czerwień właśnie jak ta kredka pierwsza, którą Wam pokazywałam. Zdecydowanie jest to kolor bardziej mojej mamy niż mój. No i ostatnio wspominałam, że mam fajną kredkę dla Ciebie w czerwieni, którą Ty bardzo lubisz i dobrze się czujesz. Dlatego ta kredka zdecydowanie powędruje do mojej mamy, bo ja w tym kolorze jakoś się nie widzę. Wydaje mi się, że te tony do mnie nie pasują, chyba że się po prostu mylę, ale tak mi się wydaje i dlatego mm, bardziej używam tą niż tą, ale ta kredka na pewno powędruje do mojej mamy. Także kolejny kolor prezentuje się tak. Wydaje mi się, że jest bardzo ładny, tak samo napigmentowany jak każda inna, tylko po prostu nie do końca mi te tony pasują. Kolejny kolor, który będę nakładać na swoje usta, to jest Hot Pink.
I hate it so I just cannot let you go. I wish I didn't care for you.
And going out of my head, searching for a love in every line you've ever said. Yeah, we'll be saying goodbye.
Tak się prezentuje trzecia pomadka. Mi ten kolor bardzo się podoba. Dla mnie jest to kolor i dzienny, i wieczorowy, bo nie jest to taki różowy, intensywny, który nie nadaje się w ciągu dnia. Na pewno ja ją sobie zostawię, bo będę ją bardzo często nosić czy do filmów, czy do pracy. Bardzo mi się podoba. Jeżeli chodzi o ten kolor, to wydaje mi się, że też będzie to przepiękny kolor teraz na wiosnę i na lato. Także polecam Wam serdecznie, to jest Hot Pink. A chciałam Wam pokazać pomadkę, która jest prawie identyczna, jest minimalna różnica, o której Wam zaraz powiem. Jest to pomadka z M A C. A teraz pokażę Wam dwa swatche, pomadkę matową z Penneysa Hot Pink i pomadkę, którą znalazłam w swojej toaletce. Jest to wykończenie Amplified. I powiem Wam, że naprawdę różnica jest minimalna, bo ta pomadka z Penneysa troszeczkę bardziej wpada w róż, ale moim zdaniem bardzo minimalnie. Jeżeli chodzi o połysk na ustach, to jest prawie identyczny. Też ta z Penneysa mm, troszeczkę bardziej wpada w mat, ale też dosłownie minimalnie, a różnica w cenie jest niesamowita, bo ta z Penneysa kosztuje dwa i pół euro, a pomadka z M A C kosztuje, z tego co mi się wydaje, to chyba około dwadzieścia euro, ale nie jestem pewna, bo już dawno żadnej pomadki w M A C nie kupowałam. Także wydaje mi się, że bardzo fajny odpowiednik w dużo niższej cenie. I kolejna, ostatnia pomadka, która powiem Wam, że z tych wszystkich najmniej do mnie przemawia, ale tylko i wyłącznie jeżeli chodzi o odcień, bo jest to nudziak. I nie wiem, dlaczego te kolory mi się na moich ustach nie podobają. Zaraz ją nałożę i zobaczycie, jak wyglądam.
You wanna see life on the south side. They say you wanna move. Too much I've got to prove. Stay, you don't leave me here this way, 'cause I won't last a day without you. And though I
Tak się prezentuje pomadka ostatnia, czwarta, ale powiem Wam, że ściągłam naklejkę i niestety nie pamiętam, jaki to jest odcień, ale ja to sprawdzę i na pewno Wam tutaj wrzucę adnotację, żebyście dokładnie wiedziały, jaki to jest kolor. Kolor jest przepiękny, naprawdę jest przepiękny. Jest to taki kolor troszeczkę, wydaje mi się, Kylie Jenner. Nie wiem, teraz te pomadki matowe właśnie, które ona wypuściła, są takie nudziakowe. Ale to nie jest kolor dla mnie. Nie wiem, dlaczego te nudziaki do mnie nie pasują. Wydaje mi się, że jestem taka trupia. Moje usta są dość mocno napigmentowane, więc automatycznie nakładając taką kredkę, to mój kolor ust troszeczkę ją podbija. I to nie jest taki czysty nudziak na moich ustach. Nie wiem, czy Wy to e, widzicie.
Ładna, ale nie pasuje do mnie. Nie wiem dlaczego nie potrafię się przekonać do nudziaków. Jeżeli chodzi o te cztery kredki, już nie będę zmieniać koloru, zostaję w tej, którą mam na ustach. Jeżeli chodzi o te cztery kredki, to one nie różnią się niczym, jeżeli chodzi o konsystencję, o wykończenie, to jest takie samo wykończenie. Jedynie różnią się kolorem, wiadomo, widać po opakowaniu. Moim zdaniem warto kupić. Jeżeli chodzi o kolor, to już każda z Was musi sobie wybrać kolor wedle uznania. Ja kupiłam te cztery kolory, bo chciałam dla Was je na żywo przetestować. Jeżeli bym nie testowała tego filmu, to na pewno bym nie kupiła tego nudziaka, bo wiem, że nie jest to kolor dla mnie. W każdym razie ja Wam polecam, bo świetna jakość w niskiej cenie. Wy koniecznie dajcie mi znać, czy znacie te produkty, czy używacie, jakie macie zdanie i co sądzicie e, o moim wyglądzie, czyli czy Adze pasują kolory nudziakowe, czy zdecydowanie nie. Dzięki serdeczne za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
I won't last a day. I won't last a day without you.